Z tej całej modyfikacji najbardziej śmieszy to, jak patrzę na tą piątkę, która tylko czeka, aż naszemu słynnemu malano, malarzowi nóżka się powinie i niestety odejdzie z tego świata. I ta cała piątka po prostu <laughs> czeka, żeby się rzucić o walkę o władzę. A wy, ja witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem znajomykrolika, seria od Adolfa do Adolfa. Jesteśmy w drugiej części Adolfowej, właściwie w pierwszym odcinku poprzedni był mega wprowadzający. Tam chyba sobie większość przegadaliśmy, a dzisiaj od razu przejdziemy do Rzeszy, od razu przejdziemy do Rzeszy, łapek, do, do Rzeszy przejdziemy, do rzeczy przejdziemy, łapek w górę, soczysty komentarz. E, zaczynamy od jakiegoś statusu e, Rajsia. Tu będzie dużo eventów, to będzie masa eventów i to nawet dobrze, i to nawet dobrze. Jak czytałem sobie wasze komentarze, to tak, ja też mam trzysta sześćdziesiąt p i nie wiem dlaczego. Jak nagrałem ten odcinek, to YouTube dalej tego nie przetworzył. Nie mam pojęcia, z czego to wynika, ale, ale się nawet nie domyślam. Także, e, także nie wiem, mogłem sobie usunąć ten odcinek i wrzucić jeszcze raz, może by się naprawiło. Po prostu YouTube z jakiegoś e, dzikiego powodu nie życzy sobie, żeby przetworzyć tamten odcinek. Prawdopodobnie był zbyt dobry i, i, i YouTube miał z tym problem. Tak to widzę. Tak to widzę. E pięćdziesiąt pięć raczej ruszać nie będziemy, bo to jest dwa tysiące dni badań. dwa tysiące. To nie wiem, jakiego musielibyśmy mieć boosta, żeby to, to przybadać, więc nie wiem. To, co jest na niebiesko, to też nie jest badane, nie? Nie, czekaj, to jest wybadane. A, bo my jesteśmy... Czemu nie mogę tego badać? To jest... Czekaj, bo ja teraz nie wiem, które jest wybadane, a które nie. To jest... Kurde, ja tym niebieskim nie widać zbytnio. Dobra, ale tu jest jakaś poświata taka gówniana. Okej, dobra, zrób piercing na piechocie, niech będzie. E, nie wiem, co nas sobie tutaj czeka. Prawdopodobnie wojna domowa. Wy już tam mi pisaliście, e, co zrobić, żeby ominąć tą pie-. Czekajcie, tu zwiększa wydobycie, zwiększa wydobycie. E, wy tam mówiliście, że... Co? Germania nie ma dziesiątki? A nie, bo czekaj, bo to jest tak, stejcik osobno jest. Ale to tak czy, czy tak czy siak porobisz tą infrastrukturę na maksa. Znaczy nasz przemysł leży i roi pod siebie. Więc ja bym cudów nie oczekiwał. Czekaj, jakiś pancerz reki, poczekaj, co tu się produkuje? Na pewno S T G mi produkuje, na pewno mi produkuje. A zaraz zobaczymy, czego gra będzie od nas żądać. Zaraz zobaczymy. Na pewno czołgi jakieś rób. Gdzie są main battle tanki? Ja, panterki, destroyery, jest E pięćdziesiąt main battle tank. Na razie to wrzuć, zaraz zobaczymy, co gra od nas chce. E, a stocznie możesz przeznaczyć na super ciężkie pancerniczki? No nie, to nie jest ten okres, że Rzesza robi. Jezus, my mamy piętnaście stoczni. Nie, nie, to w sumie nie jest dużo, mamy czterdzieści. Gdzie jest mój przemysł z końca gry? Gdzie to się wszystko podziało? Dobra, otrzymajmy rozgrywkę w końcu, w końcu i tutorial. A to są te dwie mechaniki, te G D T P, które w sumie nie wiadomo po co jest. No bo to ci tylko pokazuje przemysł, podsumowuje. I United Mechanic, która nas nie, nie interesuje, bo, bo nie jesteśmy United Nation. United Nation jest tylko dla United Statesów.
E, a wiecie, czego jeszcze nie ma? Wiecie, czego jeszcze nie ma? Poza tym Full H D w poprzednim odcinku, bo, bo, bo YouTube to ameba. Wyborów, znaczy wyników wyborów w U S A. He, he, he. Co? Polish Terrorist Attack? Scheiße! Polaczki jedne. Damage Military Complex Former Polish Eastern of the... Serio? Oni mi się tu będą... A są Polaki. Są Polaki! A oni się buntują? Nie no, nie ma tu adresu. Scheiße! O, State of Reich. The co-op... E, tu, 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 there are no things of recovery Germany future, major actions Reich doomed. No dobra. Spoko, czyli początek. I mamy rozpadająca się ekonomia. Tego jeszcze robić nie możemy. Okej, okej. Ty, ale te Polaki jakoś się tak nie buntują. Poznań jeszcze jest ich? Ty, oni jeszcze myślą, że Gdański są ich. Niepoważni są, ci Polacy są niepoważni, przegrali wojnę i jeszcze mi tu jakieś żądania. E, południowa operacja na Polsce. Rezerwowy batalion policji zorganizował. Uuu, łapanka na Polaków! Dobra robota, chłopki, łapcie ich tam! Łapcie! Bandyty mi tu będą Niemcy prześladować. Economy first. Rozpocznie się reforma ekonomii. No i bardzo dobrze. Ja nie wiem, ja nie wiem, kto doprowadził, że nasz piękna, nasza piękna, potężna Rzesza, która zdominowała całą Europę, miała wszystkie surowce Sowiet Union i miliony y, ludzi chętnych do pracy za niską stawkę, najniższą krajową, można tak powiedzieć. Jak ta gospodarka mogła pierdyknąć? Um, dlatego musimy, musimy przyjść i naprawić to. Um, aha, ja dalej nie mogę robić. Well, to są cele narodowe, które dają eventy, ale są ograniczone przez eventy. To jest... To, to, to już powoli przekracza nawet Kaiserreich, ale spoko. Polityka wewnętrzna, okej, okej. Na razie zakładam, że jest oskryptowane. Yy, zakładam też, że Führera uratować się nie da i on musi sobie odejść na wieczny spotynek. Yy, Walter Funk rezygnuje. To był chyba, jak tak sobie patrzę na tych ministrów, to on był całkiem spoko, no właśnie. Całkiem spoko buściki dawał i go zastępuje Franz Heila, który jest useless, znaczy daje więcej polityka powera, ale, ale, ale szkoda. Niektórzy mi już pisali, jak zrobić, żeby jakoś uniknąć wojny domowej, jakiegoś tam powst. Nie, nie, im większy chaos, tym lepiej, zaufajcie mi. Ja, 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 jak, jak się bawić, to się bawić. Rzesza to przetrwa. Okej, w skrócie polityka Rzeszy wygląda tak, że wszyscy rzucają się, żeby kawałek władzy dla siebie wyszarpać, w sumie jak dzisiaj w Polsce, a to wszystko trzyma Führer, który żyje, czyli też w sumie tak jak dzisiaj, ale nie dam porównania, bo, bo, bo są ludzie, którzy w niego wierzą, także żeby ich nie urazić, to, to, to nie powiem. O, więcej się odblokowało. E, rywalizacja S S. Nie wiem, kogo tutaj mamy poprzeć? Heydricha czy Himmlera? Heydrich czy Himmla? Bo właśnie jak tak czytałem, to chyba największy rozpierdziel daje Himmler, więc chyba w Himmlera pójdziemy. Największa jakaś tam, nie wiem, to będzie wojna domowa, tak? Himmlera. Ktoś mówił, że da się Romla wrzucić przez Mansteina. Mówiliście, że Bormann to jest y, nudziarz totalny.
Nie wiem, Himmler albo jakiś Manstein, tak, tak mi się wydaje, ale spokojnie, jeszcze będziemy decydować, jeszcze będziemy decydować. E, co my tu mamy? Oster, Fere, N S D A P, Reform, uh, Handling Situation. Um, szkoda, że nie ma napisane, co te eventy dają. Nazi Constitution, brzmi jak plan, zacznijmy od tego. Musimy się do... do, do e, spotkanie ze Speerem. Czekajcie, bo mamy polityka pała. O, to tylko setkę kosztuje. To tylko setkę kosztuje. Volkswagen, o, o, motoryzacja armii. Spoko. A, ja mam dwa slociki na to, no i zarąbiście, ziomek. E, cztery procent, co? Ty mi kradnie, to wszystko kradnie militarki, to wszystko kradnie cywilniaki. Artyleria tak. Ty, ale fajne buściki, podobają mi się. Podobają mi się to, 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 to takie rozwiązanie. Ty, ale... No tak. Tak. Um, dobra, nie wrzucaj tego na razie, muszę zobaczyć. Speer, czyli nasz człowiek od przemysłu i powiedzmy gospodarki, spotkał się z Adolfem pod nieobecność Bormanna, nie wiem, czy to ma znaczenie, i powiedział mu, że hej Adi, fajną rzecz stworzyłeś, ale jednak ta nasza gospodarka leży i robi pod siebie i, i może wypadałoby zrobić jakiś plan Morawieckiego, jakaś tarcza Morawieckiego czy coś, żeby to, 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 to uratować. I Adolf popatrzył na niego i powiedział: hej, ty masz rację. Dlatego yy, o, zaczytam rosną spływy Speera, ja czy to ma znaczenie, zakładam, że ma znaczenie, e, ale spoko, przeżyjemy. Czy możemy wprowadzić gospodarkę wojenną? tysiąc osiemdziesiąt za totalen krieg! To tak się nie godzi. E, tu mi wrzucisz e, Construction Company, je, wydaje się najbardziej sensowne, zwłaszcza to, co my teraz robimy. E, czekajcie, Economic Plan Reform, Reform Plans, e, ok, niech będzie. Orpo Defeated. Czy Polaczki właśnie wyjaśniły ten nasz oddział S S, który miał ich łapać? Naprawdę? Naprawdę przegraliśmy z krajem, który nie istnieje już od bodajże e, trzynastu lat? Naprawdę? Naprawdę przegrywa... Jakiś Sievan Borson zginął. Prezydent Islandii. E, Okej. Prawo w, w tym, w Egipcie. Egipt czy jest? Egipt jest niepodległy, ale widzę, że ma jakieś brytyjskie wpływy. Insulina walczy z tym, spoko. Do kogo należy Suez? Suez należy do Brytyjczyków. Hmm. Ty, ty, tyle Rommel prze, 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 przecierpiał, żeby się przebić. No więcej tych eventów! Jakieś jeszcze strajkujące Francuzy! Teraz musimy wybrać, czyj plan ratowania niemieckiej gospodarki wprowadzimy. Albo Speera, albo Goebbelsa, albo Göringa, albo... Albo Adolf powie, że nie, przewidziało mi się jednak, Rzesza jest wspaniała i potrzebuje naprawy. Nawet nie patrzę, co, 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 co daje, bo chodzi chyba głównie o to, o, o, to, o ten na dole, że ich influence rośnie. Ostatnio boostowaliśmy Speera, więc ja nie wiem, teraz Goebbelsa pobustował, a niech chłop coś ma. Niech chłop coś ma od życia. Aha, albo to w ogóle całe drzewko odblokowuje.
Jest? Jest, to całe drzewko odblokowuje, spoko. Z- zobaczymy, z- zobaczymy, czy je zważyliśmy. Żeby nie było tak, że chłop dostanie pełne wpływy, na przykład szper, bo od niego zaczęliśmy lecieć. Party Politics. Nie tylko w gospodarce źle się dzieje, partia Niemiec N S D A P też ma problemy, zwłaszcza z wschodnimi rajchkomisariatami. Adolf może zainterweniować albo pozwolić, żeby to się po swojemu toczyło. Niech Adolf zainterweniuje. Chłop jeszcze w sile wieku, patrzcie, jak dumnie patrzy na, na, na zachód, bo on wie, że jeszcze Ameryka jest do podbicia. O, George. Nie, George! O nie, bo teraz Elżbieta... O Jezus, ona będzie żyła wiecznie. Ona będzie żyła wiecznie, czekajcie, mamy cel. Możemy robić tego. Military Agrarian Reform. Populacja plus pięćdziesiąt. Weekly Stability, dawaj to! Dawaj to re reformę rolną. Ty, czekajcie, mamy militarki i gra nic nie chce od nas budować. Ja tak siedzę w sumie jak ta ameba. E, co się tutaj produkuje? E, nie mam pojęcia, co się tutaj produkuje. Nie wiem, zrób coś do piechoty, na pewno to będzie potrzebne, na pewno dużo zmechów jest potrzebne. E, jakieś katsieny są potrzebne. E, anti-air jest potrzebny jakiś. E, motor ciężarówek może być potrzebny, Boży. E, tu co się produkuje? Kurde, nie wiem, co mamy w tym platek. Na pewno jakiś Junker strategiczny, bomber, pre-war starter strategiczny. Ile mamy tych strategicznych? Porąbało was! Gdzie wy chcecie tym latać? To jest przechwytujący, to jest kas lotniskowy, to jest kas zwykły, to go wrzuć, Boży. To jest jakiś lotniskowy, to jest fighter, Boży, okej. Ile mamy samolotów w magazynach? Co wy robicie? Po co to wszystko? Nie wiem, produkuj na razie tak jakoś, zobaczymy. Nie wiem, czy ja chcę szkolić dywizję, mamy dużo tych dywizji. Na razie jedyne, co ja robię, to czytam eventy. Eee, aha. My mamy jakiś komisariatów, od których moglibyśmy handlować? No właśnie, że ja muszę od Szwecji brać? Naprawdę? Naprawdę to jest moment, że mamy tyle, tyle rzeczy, życia. O, możemy z tego, z komunistycznego <laughs> Wietnamu brać. Brzmi jak plan. E, Atomic Test, co? Aha. Już wiem, czemu my tam nic nie produkowaliśmy. Wypierdziel to. W ogóle mamy dwa pracujące cywilniaki, a tylko jeden poszedł. No super. Test atomowy. Przeprowadzono u nas? Yy, w Moskwie. Okej, idealny poligon doświadczalny, go. Dajcie mi w sobie nasze dywizje. Tak, Germany przepuścili w Reichskomisariaten Moskwę. No okej, okej. Przydałoby się, nie wiem, gdzieś tutaj zrobić, na przykład koło Nowogrodzkiej, to, to przynajmniej Polaki by się przestały buntować. Dobra, daj mi dywizje nasze, kochane. Ile my tych dywizji mamy? Co my mamy na, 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 na tym świecie? Jeszcze mamy jakieś dywizje. Jezus, po co nam tutaj kolonia przy samej tej? E, Heinrich von Wickengolf dies. Okej, plus dziesięć, spoko. E, Norwedzy. Norwegia jest naszym papetem i ona ma jakieś problemy. Słucham cię, drogi Quislingu. Dawno, dawno temu Adolf obiecał Norwegom, że będą mogli sobie reformować kraj i żyć po swojemu, chociaż są naszym papetem. I teraz, i teraz Quisling, czyli yy, sz-, szefunciu, bo nie wiem, czy on jest prezydentem, premierem, czy czym on tam jest. E, przyszedł i powiedział, hej Adi, to jest moment, kiedy Norwedzy chcą troszeczkę się bardziej poogarniać, ale Goebbels mówi, nie, nie, ty im nie ufaj i ja, ja im nie zaufam. Goebbels ma rację, Goebbels ma rację i, i, um, i bardzo dobrze, i bardzo dobrze, sami musicie sobie poradzić. I Hiszpania zaatakowała Maroko. Naprawdę, Franco, ty, ty w takim świecie, życiu jeszcze Maroka nie wyjaśniłeś? Czy, czy to było francuskie? Nie wiem dlaczego oni tego nie podbili, ale spoko. Coś możemy zrobić? Modify government? Nie. Eee, Dirlewanger. Staje być generałem, spoko. Karwikow wygrał prezydenturę, ale w czym? A, Boże, fińską prezydenturę. Boże, dobra, nieważne. E, Finlandia jest nam... E, a to ona jest w ogóle! O rany. Libera-, liberalna Finlandia! Przecież my razem na Rosję szliśmy ramię w ramię o Leningrad walczyć. Co wy robicie? Opamiętajcie się! Nie idźcie tą drogą! Nie idźcie tą drogą! Otwarto szpital. Spoko, przyda się. Czy... Czy... Aha, jeszcze są decyzje. Co my mamy? Trzecia fala fake newsów. Algieria zaatakowała Oran. O, Francja się rozpadła. Dobrze wiedzieć, dobrze wiedzieć. Franco, wiesz co robić. E, Real Evidence, Stability trzy, Damage Division, Overseas. To nawet nie jest głupie, możemy to odpalić. Fake media, o wo-, właśnie, fake media. Bar- Barbara zaatakowała Oran. No to, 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 to się te Tuaregowie tutaj tłuką, ta? I tu Francja. To jest ostatnia Francja, jaka... Nie, to nie jest Francja nawet. To jest jakiś French Autonomy, który jest papetem. Okej, okej, spoczko, spoczko. E, military jest, jest. Dostaliśmy tego boosta do... Gdzie to jest? Więcej manpowera będzie. Spoko, że mamy gospodarki. E, zabójstwo Helmuta Bischoffa. Okej, szkoda. Co z tymi Polaczkami? Oni się dalej będą buntować? Do kiedy to mamy? dziewiątego czerwca. Trochę krótko. E, Dzień bohatera. O, Brytyjczycy przetestowali bombę atomową. To tak wolno? Halo? To my pozwalamy jako zwycięzcy wojny? Halo, proszę się rozbroić, proszę się rozbroić. Proszę się rozbroić, panie Clement Attlee. Nie wolno tak robić. O, mówiłem, że chłop sobie poradzi? Mówiłem, że chłop sobie poradzi? Że przetrwa te czystki? Że przetrwa? Spokojnie będziesz naszym papecikiem, jeszcze cię wchłoniemy do Rzeszy. Bo Duńczycy też są, też są i bardzo dobrze. Śmierć Berii, czyli to znaczy, że Wielki Sowiet Union ta stracił przywódcę. Tutaj pobiega tego assassination. Co? Czemu oni wszyscy zabijają tak ważne postacie w Rzeszy? Mengele nie żyje, no. Kurde, cholipka. Um, nie podoba mi się ten przemysł. Bardzo mi się ten przemysł nie podoba. My mamy co? Limited ex... My możemy eksportować coś. Tak myślę, jak ratować trochę, przygotować się na to. Czekajcie, jeszcze tego dywizji. Jezus, ile to jest do ogarniania w tej Rzeszy, prawie jak Enzik. Koniew został premierem.
Well, co to oznacza, że Koniew został premierem? Ultra... Ultrawizjonaryści? Co? Kim ty jesteś? Czy, czy to oznacza jakiś totalen krieg z nimi? Daj mi wszystkie dywizje. Do Rzeszy. Wszyscy, Adolf zażądał wszystkich w Rzeszy. Eksplozja w Gdańsku. No co za Polak. O rany, czekajcie, eksplozja. Słuchajcie. Gdańsk jest niemiecki i Poczta Polska w Gdańsku też już jest niemiecka. Możecie przestać? Możecie przestać? Urban Expansion, Brandenburgia. O, jeden infrastruktury. Mówiłem o otwarto metro. No i zarąbiście. I dostaliśmy infrastrukturę, która się już nie musi tam budować. Subcio. Można, można. Eee, Kripo Investigation. Okej, okay, zobaczymy. Pokaż, co dalej możemy. Możemy dalej reformować gospodarkę. Możemy dalej reformować gospodarkę albo polecić tędy. Zobaczymy, co daje to Nazi Constitution. Okej. Military. Uuu, cztery militarki, dobrze. Um, Congo Rebellion, spoko. Mm, czyli my już w ogóle nie mamy, tak. Czy my coś jeszcze importujemy? Nie. Gdzie są nasze cywilniaki? Ile mamy cywilniaków? Cywilniaków mamy dziewięćdziesiąt siedem. Poczekajcie, bo jest drobny problem, bo mi się to coś nie kalkuluje. Gdzie jest nasz przemysł? <laughs> Gdzie jest? Halo, ja się czuję oszukiwany. Nie wiem, czy Adolf też nie zauważył, że coś jest nie tak, ale te wszystkie reformy gospodarcze, ci wszyscy ludzie wokół rozkradają przemysł Rzeszy. Gdzie to jest? Halo. Tu nie działa. Nic nie importujemy. Hmm. Hmm, dziewięćdziesiąt siedem na dobra T. Hmm. No coś jest nie tak. Mogę zmienić ja gospodarkę totalnie kriegową? Ej, ja mogę! Ja nawet na, mogę na War Economy polecieć. Tylko potrzebuję political. Ej, trzeba by. sześćdziesiąte trzecie urodziny Führera. Ja, dziesięć stabilności. Bardzo dobrze. Projekt Szkale. A German Masterpiece. Ale jakiś film Leni Riefenstahl. Okej, czyli jednak jej się udało, jak Rzeszy się udało. E, próba zabójstwo Hansa Franka. Dejm ci Polacy, znaczy szajse ci Polacy, no. Weźcie coś zróbcie. Wy tam w sumie jesteście na miejscu blisko, nie? Weźcie ich tam ogarnijcie. Eee, wrzuć research speeda i wrzućmy doktrynę robimy, nie? Jaka jest doktryna powietrzna? Pewnie to samo, nie? No to rób tą. Eee, a my jeszcze chyba potrzebujemy te... Aha, to aż gdzieś... <laughs> Okej, okay, nawet jesteśmy w stanie tego zrobić. Spoko. Eee, jesteśmy już pod wpływem fake newsów. No co ty nie powiesz. Eee, Wielką Syrię jakiś Szadach ogłosił. Spoko. Wielka Syria. No więcej eventów, nawet na Kajzerce już tak nie ma.
Spoko. Hi, hi, co się dzieje? Hitler zdaje sobie sprawę, że źle się dzieje w Rzeszy i próbował u, u, u... Hitler zdaje sobie sprawę, że źle się dzieje w naszej pięknej Rzeszy i chciał troszeczkę uspokoić naród, dlatego ma, ma, machnął przemowę, w której odwołał się do Judaszy i Barabaszy, jak to miał w zwyczaju, także chyba coś mu nie wyszło, bo tracimy wszystko, także spoko. E, ktoś przejmuje dochodzenie, spoko, ale my nawet nie mamy tego wydziału, jak będzie. A, święto pracy, okej, dobra, bo aż się zawiesiłem. Highland Comet Debut, London Heathrow, nic mnie nie interesuje o tych Brytyjczykach. Szy szykować flotę, gdzie jest nasza flota? Gdzie jest nasza flota? Kurde. Irak, Jordan, United. Niech będzie, United Arab Kingdom. Powiedzcie tylko, że nie jesteście probrytyjscy, bo się zirytuję. A w Europie wystartowała Liga Mistrzów, także możecie tam do jakiejś te Bayerny czy Dortmundy kibicować. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dajcie mi flotę, ci Brytole mnie zaczynają irytować. A Adolf to pewnie też się czuje poirytowany. Proszę nasze wielkie, przepotężne, nawet zbyt duże Kriegsmarine. Kurde, ja nie jestem nawet w stanie wystawić floty, bo spoko, że kogoś tam po, powybierali. O, tego jest więcej niż na Kaiserce. Dajcie całą flotę, trzeba pokazać Brytyjczykom, kto tutaj rządzi. Zdrowie Führera. During early check, show Führer health is poor. Claim there is sign the Führer from stroke by cztery osiem. No mamy cztery lata potem, powinien żyć. If you purchase reports missing but Martin alongside the doctor as nothing is out of... Co? Co? Ktoś z otoczenia Führera go sabotuje. Nie, do... Ja nie ufam Bormannowi. Nie ufam Bormannowi. E, Polish... O! Złapaliśmy tych Polaków! Szkoda, że zdążyli nam wyciąć jeden oddział S S i przeprowadzić zamach w Gdańsku. Okej, niech będzie. Spoko. Pokażcie tą flotę. O, u, u, h, h, czekaj, Hydrogen Bomb to coś większego niż nasze chyba, nie? Shit. Um, czekajcie, poczekajcie. Jak do, co to jest, jak to zrobić? Halo. Adolf się pyta, jak zrobić te coś nowego. Nuclear Ship Reactor, czy to się produkuje? Nie, to jest po prostu i myślałem, że to są jakieś inne atomówki, spoko, bo, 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 bo już chciałem szukać. Eee, kwestia starej gwardii, tak? Aha, i możemy albo tą starą gwardię, czyli pierwszych założycieli L S D A P odsunąć od, od władzy. To się chyba nie tyczy tych wszystkich Bormanów, Goebbelsów, tylko po prostu to jest event lorowy. Albo możemy uznać, że założyciele zostają. No i zakładam, że na dłuższą metę odsunięcie ich byłoby lepsze, ale, ale nie, nie, nie w takiej Rzeszy. Pamiętajcie, my gramy lorowo, nie gramy pod Mastwina, oni muszą, oni muszą zostać, oni muszą zostać, oni stworzyli to. Dawaj to na Nazi Constitution. Dobra, i teraz tak, nasze dywizje. W końcu, czy ja mogę was porozdzielać? To jest jakiś pancer cholipka wie jeszcze. dwadzieścia trzy dywizje, uuu, construction się zrobił, dobra. E, Niemcy wygrali, o. Cóż dziwnego, Niemcy wygrali puchar w piłce nożnej, spoko. E, tu trzeba by powybierać już, nie? O. Zrób na pewno to. Czy musimy martwić się o ropę? Raczej nie.
Raczej nie. Air, okej, spoko. Co to jeszcze fajnego można zrobić? Pelotkesa. Jaki mamy myśliwce? sześćdziesiąt. Drop tanks? Drop tanks? Okej, nie mam pojęcia, co to jest. Może jakieś helikoptery zrobimy? Weź zbadaj, zobaczymy, jak helikopter działa. Zobaczymy, jak helikopter działa. Nie marnuję na razie political powera, bo potrzebuję... E, spoko, potrzebuję... Kurwa. Gospodarkę zmienimy, no bo tak... O, jednego cywilniaka nam oddali, spoko, mamy sześćdziesiąt pięć stabil... Kurde, to przestańcie mi rozkradać przemysł Rzeszy, oddajcie mi tego Rzeszy, ładno stworzyliśmy. Mogliśmy dalej grać na Total Warze, tam mieliśmy ładnie. O, skończyła się reforma rolna. Spoko. Um, to są inne ciężarówki? Jeps, to są inne ciężarówki, okej. E, jeszcze kawalerię mamy. Spoko, że w tych czasach jeszcze kawaleria jako oddziały frontowe. E, wygrali ci, okej. A to mogą przegrać? Jakie wy macie drzewko? Oj, ty, spore, ale zakładam, że oni nie dostają nowego, a my powinniśmy dostać nowe, hehe, frajerzy. Ja mamy sześć dywizji pancernych, Das Leicht, Totenkopf, Leibstandarte, bardzo ładne, bardzo ładne. Spoko. E, pokaż mi teraz templatki. Mm, polski zamach, no... Kurwa, ci Polacy, czy ja mogę się ich pozbyć raz na zawsze, czy oni tak cały czas be... <laughs> Fanta. Official Soft Drink of Germany, spoko. E, Fanta. E, czy ja ich mogę... Czy ja tych Polaków mogę się raz na zawsze pozbyć, czy oni cały czas będą się tu buntować? Nazi Constitution, Bormann is right. E, Göring Influence grows. A o, o co oni tu napisali? Wiecie, dlaczego pozwolimy Göringowi zadbać o konstytucję tego, na, na rzeszową konstytucję? Tylko dlatego, że, że mówi, ostrzegaliście mnie, że, że Bormann to jest straszny nudziarz i żebyśmy go przypadkiem nie wybrali, dlatego pozwolimy Göringowi e, napisać nową konstytucję. E, I myślę, że tym pozytywnym e, myślę, że tym pozytywnym, konstytucyjnym, e, konstytucyjnym ak- akcencikiem zakończymy ten odcinek. E, strasznie eventowe, nie wiedziałem, że to jest aż tak bardzo dużo narzuconych eventów. Myślałem, że Hurdur Adolf umiera, chodźmy się bić o to, co, co zostawił po sobie. Jaki Bengal skapitulował? Co się dzieje? Aha, bo wy tu macie kogoś z Civil War'a. Okej, przynajmniej Brytyjczyków to miałem bardzo dobrze. Ja trzymam political power, ja zmienię to prawo. O, jest wczesna mobilizacja, go. Od ile cywilniaków oddał? Siedem cywilniaków! Jezus, ja mogłem od razu to wrzucić, wrzucić. P P S elected. Eee, Polska Partia Socjalistyczna, spoko. Space Project Planned, ok? My już dawno powinniśmy mieć rakiety w kosmosie po tych wszystkich V jeden, V dwa. Dobra, e, ale tutaj wam podziękuję za uwagę, łapek w górę, soczysty komentarz, widzimy się już jutro, cześć, trzymajcie się, na razie.